1000 cudów świata.
Świątynia Nieba. Azja Wschodnia i Środkowa. Chiny, Pekin. Jesteśmy przed jednym z najbardziej cenionych zabytków Pekinu, świątyni będącej odbiciem chińskiej kosmologii, łącznikiem z niebiosami i symbolem miasta. Przed nami kompleks Świątyni Nieba. Święty skrawek ziemi. Był miejscem, gdzie cesarz przewodniczył najważniejszym dobroczynnym ceremoniom i obrzędom. W ich trakcie nawiązywano łączność między niebiosami a ich synem, czyli cesarzem. Tą drogą trafiały na ziemię odwieczne prawa.
叫举烛台，就是皇帝来这个天坛的时候，必须要脱下龙袍，换上藏蓝上的。
Świątynia Nieba była domeną monarchów, niedostępna dla śmiertelników. Dziś kapłani usunęli się w cień, dopuszczając rzesze zwiedzających. Uświęcone zasady sprawiły, że obiekt usytuowano dokładnie wzdłuż osi północ-południe, spełniając niebiańskie kryteria. Jesteśmy w południowej części kompleksu, przy ołtarzu nieba, gdzie celebrowano przesilenie zimowe. Podczas obrzędów przy akompaniamencie muzyki składano w ofierze zwierzę. Ołtarz wybudowano z niebieskiego kamienia, później zastąpiono go białym. Składa się z trzech poziomów reprezentujących ziemię, śmiertelników i niebiosa. Na każdy z tarasów wiedzie 9 stopni. Najwyższy taras jest otoczony 9 kamiennymi pierścieniami. W chińskiej kosmologii liczbie 9 przypisywano szczególne znaczenie, ponieważ ziemię od nieba dzieliło 9 warstw. Nie przychodzi nam to łatwo, ale musimy przyzwyczajać się do mnogości Chińczyków. Przewalające się tłumy zwiedzających są adekwatne do ilości mieszkańców tego państwa. Prawdopodobieństwo zrobienia zdjęcia bez Chińczyka graniczy z cudem, a ich ruchliwość jest chyba powszechnie znana. Przed nami okrągły, kryty niebieską dachówką pawilon cesarskiego sklepienia niebiańskiego, stojący na białym marmurowym podeście, do którego spróbujemy zaglądnąć, przeciskając się przez tłumy Chińczyków. Pawilon otacza niezwykły mur zwany ścianą echa, który w nieoczekiwany sposób, bo po obwodzie przekazuje dźwięki, o czym trudno się przekonać, gdyż na przeszkodzie stoją inne przykładane do muru uszy.
Od najdawniejszych czasów Chińczycy jako budulca używali drewna. Było łatwe w transporcie i praktyczne. Funkcję nośną spełniały słupy i dźwigary. Nie używano ani spoiwa, ani gwoździ. Specyficzna konstrukcja dachów sprzyjała ich zakrzywieniu, choć wybór tej konstrukcji może być również sprawą preferencji estetycznych. Wystarczy spojrzeć do góry, by przekonać się, jak niezwykłe robi wrażenie, zwłaszcza w połączeniu z kolorowym, precyzyjnym rysunkiem. To prawdziwy majstersztyk połączenia funkcji i formy. Cały kompleks Świątyni Nieba zajmuje ponad 267 hektarów, w którym liczne budynki otaczają sędziwe drzewa. Głównym traktem założenia, jak we wszystkich chińskich świątyniach, biegnącym na osi północ-południe, idziemy dalej. Obiektem robiącym największe wrażenie jest pawilon modłów o pomyślny rok, wzniesiony w 1420 roku, kiedy Pekin ustanowiono stolicą. Cesarscy mistrzowie Feng Shui wykazali, że dokładnie w tym miejscu niebiosa spotykają się z ziemią. Pawilon wczesną wiosną stawał się miejscem najważniejszych obrzędów i modłów o pomyślne zbiory. Stożkowa kopuła jest elegancka w swoich proporcjach, a jej okrągły kształt symbolizuje zasięg niebios. Trzykondygnacyjna budowla, której dach ozdobiono dachówkami w kolorze niebieskim, opiera się na 28 filarach. Cztery największe pośrodku wyobrażają cztery pory roku, a podwójny pierścień po 12 filarów reprezentuje 12 miesięcy oraz tradycyjny chiński podział dnia, po 2 godziny na każdy filar.
Właśnie dachy nadają budynkom efekt lekkości. Zakrzywione ku górze okapy rzucają cień na ściany, wydają się unosić w powietrzu. Są to nie tylko rozwiązania estetyczne. Wystające okapy spełniają też praktyczną funkcję. Chronią budynek przed deszczem i regulują ilość promieni słonecznych wnikających do środka. Wpuszczają je zimą, gdy kąt padania jest mniejszy, a zatrzymują ich nadmiar latem. Pawilon już kilkakrotnie ulegał zniszczeniu. Ostatnio odbudowano go w 1890 roku. W południowej części kompleksu znajduje się Park Świątyni Niebios, w którym mieszkańcy Pekinu ćwiczą tai chi, tańce salonowe, przygotowują się do występów w operze, wprawiają się w kaligrafii, puszczają latawce, grają w badmintona i karty.
Panda, hello, panda, tiger.